Cześć, witam Was bardzo serdecznie. To zdjęcie, które teraz widzicie, dobitnie oddaje to, z czym mamy do czynienia w Polsce. To są kochane, piękne zwierzątka, ale no, jest takie porównywanie, więc to nie chodzi o to, że ja coś mam do tych zwierzątek, absolutnie nie, bo kocham wszystkie zwierzęta, ale to doskonale odzwierciedla sytuację w Polsce. Moi drodzy, ja mógłbym użyć najgorszych wulgaryzmów, jakie tylko istnieją, jakie tylko znam, ale ich nie użyję. To znaczy mogę ich użyć w myślach. To, co się dzieje w Polsce, to, co się stało w Polsce podczas tych wczorajszych wyborów, to jest kompromitacja, ale społeczeństwa. Nie polityków, tylko społeczeństwa, bo to ludzie ich wybierają, bo to ludzie cały czas, klapki na oczach, non-stop robią to samo, non-stop. Ja nie wiem, co się musi wydarzyć, żeby ludzie się obudzili. Odnoszę wrażenie, że już nic nie musi się wydarzyć, nic już nie musi się stać, bo nic nigdy się nie zmieni. Bo jeśli po czymś takim ktoś tak głosuje, no to znaczy, że chyba no coś jest nie tak, moi drodzy. No Platforma, która teraz rządzi, dalej ma takie wysokie poparcie, a nie spełniła żadnej obietnicy praktycznie. Hołownia to samo z P S L-em. Żadnej. Dosłownie nic. Robią bambuko od rana do wieczora, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Non stop, non stop, non stop i nic. Dosłownie nic. Czyli totalnie ręce opadają. I wiecie co? To już jest ten moment, żeby powiedzieć, no tak najlepiej teraz powiedzieć, to niech sobie wybierają, a niech to wszystko pierdyknie. Czort z tym, bo szkoda naszych nerwów, naprawdę, szkoda naszych nerwów. Tu w tym kraju nic nigdy się nie zmieni. Dosłownie nic. Zobaczcie, wybory na Słowacji. Tyle było mówione o premierze Słowacji, jaki on jest patriotyczny. I zobaczcie, prezydentem Słowacji zostaje ktoś od niego. Słowacy mają więcej oleju w głowie niż Polacy, naprawdę. Cudowny naród, naprawdę cudowny naród, ale porównajcie sobie teraz Słowaków i porównajcie teraz sobie Polaków. Porównajcie sobie. No Słowacy myślą, a dlaczego Polacy nie mogą być tacy jak mały kraj, małe państewko Słowacja, ale mądrością milion razy większe niż Polska, milion razy większe. Naprawdę, nigdy nie przypuszczałem, że to powiem. Zobaczcie, w takim momencie oni wybrali, oni teraz mają i prezydenta, i premiera. To samo co w dwa tysiące piętnastym miał PiS, no ale oni zaprzepaścili, bo zrobili ludzi w bambuko. Natomiast tam jest prawdziwa, patriotyczna, kochająca Słowację strona teraz rządzi. Prawdziwa, nie to co było z PiS-em w dwa tysiące piętnastym, bo to wszystko co teraz się dzieje w Polsce, to jest ich wina. Przez osiem lat nie zrobili nic, teraz przyszli następni, jeszcze gorsi, ale tamci nie zrobili nic. I żeby moich słów nie puszczać na wiatr, żeby potwierdzić to, że mam rację, to spójrzcie sobie na wyniki głosowania rolników. Głosowanie rolników. Rolnicy Wy się obudźcie, ludzie! Właściwie to wy już się nie budźcie. Szkoda mojego czasu było. Głosujecie na tych, którzy doprowadzili was do ruiny. Wy dalej na nich głosujecie, zobaczcie. Ja wiem, że oni na Koalicję Obywatelską, na tego Kołodziejczaka nie zagłosowali, no ale na PiS. Co wam dał PiS? Co wam dał PiS? Przecież to oni, przecież to Morawiecki przyklepywał wszystkie te zielone łady, to wszystko. Nie żebym tutaj był jakimś, nie wiem, żebym nawoływał, żeby głosować na Konfederację, no ale posłowie Konfederacji zawsze z tymi rolnikami byli. Więc zrobiliście tych posłów Konfederacji w balona, w bambuko. Wykiwaliście ich, bo oni jako jedyni tam z wami byli. Może ze względu na wybory, ale byli, a pisowcy nie byli. Trzecia droga nie była, Koalicja Obywatelska nie była. Więc nawet rolnicy, moi drodzy, w tym państwie nawet rolnicy podczas tych wielkich teraz protestów, nawet teraz oni znów zagłosowali na tych samych. To skoro rolnicy zagłosowali na nich w takim momencie, kiedy wychodzą, wyjeżdżają na ulicę, to już dla tego kraju, dla tego państwa ratunku już nie ma. To już jest koniec, moi drodzy. My się możemy przypatrywać Słowacji, Słowakom, Węgrom, jacy tam są mądrzy ludzie, a najgorsze jest to, że przez dziewięćdziesiąt procent czegoś takiego cierpią zwykli ludzie, zwykli, normalni ludzie i to jest najgorsze. Bo szlak trafia tych ludzi, tych takich normalnych, jak widzą to, co się dzieje. No, Trzaskowski ponad pięćdziesiąt procent w Warszawie, warszawiacy lubią, dobra. Wiecie co? Jak wy go tak lubicie, to okej, to fajnie. Życzę powodzenia, życzę powodzenia, naprawdę, ja im, moi drodzy, życzmy wszystkim tym Polakom, którzy tak głosują, powodzenia. Dużo szczęścia, dużo radości, dużo pieniędzy. Niech sobie żyją w tym swoim świecie, skoro tak wybrali, nie zmusicie ich, życzmy im powodzenia. Niech się radują, albo niech płaczą za jakiś czas. To jest naprawdę katastrofa. To jest po prostu z każdymi wyborami jest coraz gorzej. Coraz gorzej. I akurat teraz tak patrzę na tę Słowację i mnie po prostu, no, szlak trafia, jak widzę to, że tam tacy mądrzy ludzie, a tutaj głosują cały czas na tych samych. P O, PiS, P O, PiS. Teraz sobie znaleźli trzecią drogę. Trzecia droga, której jeszcze nie było jakiś czas temu. Hołownia znikąd, dosłownie znikąd. piętnaście procent, czternaście procent poparcia. Taka Konfederacja dwa tysiące dziewiętnastego dużo więcej zrobili, o połowę mniej poparcia. To jest paranoja. Ten kraj nie jest normalny, moi drodzy. Ci ludzie nie są normalni. To nie jest normalna sytuacja. To jest, to jest katastrofa, naprawdę. To jest katastrofa. To jest po prostu katastrofa. W momencie, kiedy teraz w Polsce ciężko się dogadać po polsku, niemalże. Kiedy wisi nad nami widmo jakiejś tam czwartej światowej, nawet piątej, szóstej, o trzeciej nawet nie wspominam, bo praktycznie już się teraz dzieje. Nawet teraz. Teraz, kiedy Kiedy ci rolnicy, to wszystko, ta ekologia, nawet teraz, zobaczcie, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nawet w takim momencie newralgicznym wybraliśmy to, co wybraliśmy. Nawet w takim momencie, to sobie nawet nie wyobrażam, co jeszcze może się stać, skoro w takim momencie są takie wyniki. To już dla tego kraju nie ma już litości, naprawdę, nie ma już nadziei, po prostu nadziei już nie ma. Koniec. Koniec, naprawdę koniec. Z każdymi wyborami będzie coraz gorzej, chyba że się ludzie obudzą, ale nie wierzę w to. Bo je, skoro parę miesięcy temu dokonali wyboru i ten wybór był fatalny, bo teraz to widać, bo ja myślałem, że ci ludzie sobie przemyślą i powiedzą, kurczę, popełniliśmy błąd. Ale oni dalej to powtarzają, rozumiecie? Syndrom sztokholmski, oni to chyba lubią. No to skoro oni to lubią, no to nic, tylko do apteki po jakąś wazelinkę. No przepraszam, że tak mówię, ale naprawdę krew człowieka zalewa, kiedy widzi coś takiego. Bo jak ktoś ma gdzieś, to, to tam sobie popatrzy, wysłucha, ale jak ktoś ma trochę oleju w głowie i widzi, bo nie jest dobrze, bo źle się dzieje, źle się dzieje, źle się żyje i ludzie cały czas wybierają tego samego, no po prostu no obłęd jakiś, to jest jakiś obłęd, to, to nie jest normalne. To jacyś psychologowie, psychiatrzy, to nawet oni by sobie z tym nie poradzili, żeby to rozwiązać. Nawet jakiś tam Einstein, nikt, nikt nie jest w stanie rozwiązać tej zagadki, co siedzi w głowach Polaków. To inne narody się budzą, nawet Niemcy bardziej się budzą, Francuzi, wszyscy się budzą, a Polacy idą spać. No niebywałe. Kurczę, nie wierzę, nie wierzyłem, że coś takiego może się przydarzyć. Ja wiem, że ktoś powie, a tam samorządowe. No niby tak, bo to nie są do, do, do Sejmu. Okej, nie są to Europarlamentu, ale to jest zawsze jakiś zaczyn. To jest zawsze jakiś fundament. Jeśli tutaj nie idzie, to już nie idzie. To już nie pójdzie. A gadanie, że no mamy siedem i pół procent, to jest fajnie. Nie, to nie jest fajnie, bo dziewięćdziesiąt dwa i pół procent to są inni i to jest najgorsze. To są inni, trzydzieści procent ponad PiS, trzydzieści procent ponad P O, piętnaście procent prawie Hołownia z Kosiniakiem i z Kamyszem. Niebywałe, moi drodzy. Ja w to nie wierzę. Po prostu nie ma nawet sensu się tym ekscytować, czekać na te wybory, czekać na te wyniki. Nie ma sensu. To nie ma sensu. Nic nie ma sensu, bo ludziom tutaj nie przetłumaczymy. Po prostu nie. Skoro w takim momencie zostali oszukani w październiku i oni dalej to robią, dalej powtarzają, to znaczy, że oni lubią być oszukiwani, to znaczy, że lu- oni lubią być okłamywani, że oni lubią, jak ktoś im obiecuje coś, co się nigdy nie wydarzy. Po prostu to jest nienormalne. Nikt normalny tak nie robi. Uczyć się od Słowaków. Jestem naprawdę pełen zazdrości, jeśli chodzi o Słowację. Naprawdę, pełen zazdrości. Pozdrawiam, napiszcie, co o tym sądzicie i do usłyszenia. Cześć, Paweł.